Magda Adamowicz, tvn.meteo.pl. Dobry wieczór. Jakieś zmiany, czy nadal dzień po dniu nuda w pogodzie?
No niestety nie, choć to jest dobra i zła wiadomość. Dobra dlatego, że pogoda przynajmniej jest stabilna. Zła dlatego, że to jest ciąg dalszy takiej pogody pochmurnej, ponurej i niestety wilgotnej, więc sporo tych chmur będzie już tej nocy. W zasadzie jakieś przejaśnienia mogą pojawiać się tylko na południowym wschodzie kraju i być może trochę na północy, ale kierowcy, uważajmy na mgły, które mogą pojawiać się z kolei na południowym zachodzie. Tutaj widzialność może być lokalnie ograniczona nawet do 500 metrów. Na termometrach w nocy od minus 4 stopni w Rzeszowie przez minus 2 stopnie w centrum, a najcieplej będzie w Zielonej Górze, której na naszej mapie nie widać, ale tam w nocy prognozujemy 0 stopni. W ciągu dnia dalej szaro, pochmurno, ale przynajmniej nie deszczowo. Śnieg może popruszyć w Suwałkach i na Podlasiu, a w drugiej części dnia śnieg z deszczem pojawi się również na Pomorzu Zachodnim. Słońce? Owszem, znajdzie się, ale tylko na południowym wschodzie kraju, a poza tym niebo szczelnie przykryte chmurami. Na termometrach bardzo wyrównane wartości od 0 stopni na Suwalszczyźnie przez 1 i 2 stopnie w pozostałych częściach kraju. To będzie pogoda niemal bezwietrzna, a ciśnienie się waha. Na barometrach w Warszawie 1008 hektopaskali. Co czeka nas dalej? W piątek front atmosferyczny przesunie się dalej, obejmując swoim zasięgiem już niemal cały kraj z wyjątkiem południowego wschodu. To nie będą duże opady, raczej symboliczne i mieszane z śniegu z deszczem i samego śniegu. Na termometrach od 0 stopni na północnym wschodzie przez 1 stopień w centrum, a najcieplej będzie na północnym zachodzie. Gorzów Wielkopolski i Szczecin to 3 stopnie. Także na razie w pogodzie nie za dużo się dzieje. Więcej zmian prognozujemy na poniedziałek. Wtedy przyjdzie nowy front atmosferyczny już z porządniejszymi opadami deszczu i deszczu ze śniegiem.
To nie wiem, czy na to czekałem, bardziej na słońce. No, okej, muszę to przemyśleć. Dzięki, Magda.
No niestety, na razie zima taka. Tak.
Dzięki za dziś. Dzień po dniu, jutro o 23:00. Spokojnej nocy. Do zobaczenia.